W 10. kolejce aż w 5 meczach nie było rozstrzygnięcia. Nie oznacza to, że brakowało emocjonujących starć. Sprawdźmy, jak padały bramki w ARTBUD czwartej lidze w miniony weekend. Rozpoczynamy od meczu w Czekanowie, gdzie Centra Ostrów Wielkopolski grała z Jarotą. Gospodarze szybko wzięli się do pracy, bo już w 10. minucie strzałem z szesnastki wynik otworzył Michał Kucharski. Niecały kwadrans później ten sam zawodnik podwyższył wynik na 2-0. Jarota ani się nie obejrzała, a było już 3-0, bo minutę później piłkę do siatki wbił Jakub Michalski. To trafienie obudziło przyjezdnych, którzy wzięli się za odrabianie strat. W 37. minucie pierwszego gola dla Jaroty zdobył Miłosz Kowalski. Jeszcze przed przerwą Witali Łysenko dał gościom kontakt po rzucie rożnym. W drugiej połowie strzelali już jednak tylko gospodarze. Najpierw dobrze akcję wykończył w polu karnym Jakub Kłobusek. 20 minut później hat-tricka skompletował takim oto strzałem Michał Kucharski. Natomiast wynik w doliczonym czasie gry zamknął Szymon Strączkowski. Centra z bardzo efektowną wygraną na otwarcie 10. serii spotkań. Bez goli w Wągrowcu, gdzie znajdująca się w czołówce tabeli Nielba nie była w stanie pokonać bramkarza Mieszka Gniezno. Dla przyjezdnych to cenny punkt na trudnym rywalu. Ciekawie zapowiadało się starcie w Lesznie, do którego przyjechała Kotwica Kórnik. Wynik już w 5. minucie po fantastycznym rajdzie i równie dobrym strzale otworzył Damian Nowak. Po nieco ponad godzinie gry gospodarze podwoili swoje prowadzenie za sprawą szybko rozegranego wrzutu z autu i dobrego uderzenia Michała Skrzypczaka. To trafienie nie podcięło skrzydeł Kotwicy Kórnik. Kilka minut później zdobyła ona bramkę kontaktową, gdy z bliskiej odległości piłkę do siatki wbił Ernest Korek. Goście byli w stanie doprowadzić do wyrównania, a punkt drużynie z Kórnika dał Maurycy Niemczyk. Dopiero w drugiej połowie gole zobaczyli kibice w Pobiedziskach. Worek z bramkami rozwiązał 3 minuty po wznowieniu gry zawodnik Wiary Lecha Marcin Daniel. Lider tabeli nie stracił jednak punktów. Najpierw gola wyrównującego zdobył Tomasz Neumann. Jak się później okazało, zwycięską bramkę zdobył 3 minuty później Wojciech Kłakulak.
Remisem zakończyło się starcie we Wrześni. Wynik otworzyli przyjezdni z Gołuchowa, a konkretnie Marcin Wandzel, który najlepiej odnalazł się w zamieszaniu po rzucie rożnym. Odpowiedź Wiktorii przyszła w drugiej połowie, gdy Kacper Kajdan dostawił nogę do dobrze dośrodkowanej piłki. Tak jak w Pobiedziskach, tak i w Stęszewie kibice musieli czekać na trafienia do drugiej połowy. Sygnał do ataku dał gospodarzom w starciu z Obrą Kościan Bartosz Dylewski. 9 minut później wynik strzałem głową podwyższył Krzysztof Kulczak. Po 19 minutach piłka wpadła pod nogi Jakuba Budzynia, który dobrze przymierzył z linii pola karnego. To nie był jednak koniec strzelania. W doliczonym czasie gry najpierw Mateusz Molewski zamienił na bramkę rzut karny, a chwilę później ustalił wynik na 5-0. Bezbramkowy remis obejrzeli kibice w Kępnie, gdzie do Polonii 1908 przyjechała Ostrovia 1909 Ostrów Wielkopolski. Żaden z zespołów nie był w stanie przełamać impasu. Bez bramek także w Tarnowie Podgórnym, gdzie ani Tarnowia, ani Polonia Chodzież nie były w stanie trafić do siatki. Jedyny niedzielny mecz został rozegrany w Łobżenicy, do której przyjechała Korona Piaski. Powody do radości mieli tego dnia tylko goście. Wynik w piątej minucie otworzył Kacper Sworacki, który dobrze wykończył zespołową akcję. Trafienie gwarantujące komplet punktów zdobył po sprytnie rozegranym rzucie wolnym Marcin Jurkiewicz. Drobne zmiany w czołówce tabeli. Na prowadzeniu dalej Huragan, jednak za jego plecami ponownie znalazło się Lipno Stęszew. Dzięki wygranej nad Pogonią nieco poprawiła się sytuacja Korony Piaski. W klasyfikacji strzelców liderem dalej Bartosz Dylewski. Dzięki hat-trickowi do trójki wskoczył Michał Kucharski z Centry Ostrów Wielkopolski. Kolejne czwartoligowe emocje już w najbliższy weekend. Do zobaczenia na trybunach.